Co wyróżnia nasze kolumny? Wystarczy spojrzeć do środka. W świecie audio to, czego nie widać, często gra największą rolę. Dlatego my nie idziemy na kompromisy. Zwrotnica to serce każdej kolumny. Odpowiada za spójność brzmienia, kontrolę nad pasmem i synergię między przetwornikami. W naszych kolumnach znajdziesz komponenty, które spotyka się w konstrukcjach kilkukrotnie droższych. Mundorf M-Resist Supreme oraz Ultra. Precyzyjne rezystory o wyjątkowo niskich zniekształceniach. Mundorf Supreme Classic, Evo, Silver Gold Oil. Topowe kondensatory dla naturalnego, otwartego brzmienia. Miflex, KPCU, papier plus PP plus oil, ciepło, muzykalność i polska precyzja. Jupiter Copper Foil, Paper and Wax, legendarna amerykańska muzykalność. Jantzen Audio, Wax Coil, 14 AWG, cewki woskowane, niskostratne, idealne do wydobywania mikrodetali. Detale, które robią różnicę, nasze zwrotnice i terminale. Ale to nie wszystko. Aby sygnał zachował jakość od wejścia aż po przetwornik, kluczowe są też okablowanie i terminale. Okablowanie wewnętrzne. Vanden Hul, AudioQuest, Duelund, Tara Labs, Mundorf, gwarancja czystości i przejrzystości przekazu. Terminale głośnikowe WBT oraz ETI Research. Najwyższa jakość połączeń, pewność i niezawodność. Nie tylko brzmienie, również wnętrze naszych kolumn robi wrażenie. Wszystko to razem przekłada się na naturalne, przestrzenne i niesamowicie kontrolowane brzmienie i to w klasie cenowej, gdzie takie komponenty są niemal niespotykane. Jakość dźwięku zaczyna się od jakości komponentów. Zajrzyj do środka naszych konstrukcji. Zobacz różnicę, której nie słychać na papierze, ale którą słychać od pierwszego odsłuchu.